To nie jest zwykła dmuchawa, to turbina w Twojej dłoni. Navitel T F siedem Tornado Jet. Sprawdźmy, czy rzeczywiście ma moc tornada. Cześć. Dziś przetestujemy nowość od Navitel, model T F siedem Tornado Jet. To profesjonalna dmuchawa o mocy do czterystu sześćdziesięciu pięciu watów i prędkości obrotowej do stu trzydziestu tysięcy obrotów na minutę. Brzmi imponująco? Sprawdźmy, jak działa w praktyce. Przyjrzyjmy się bliżej specyfikacji technicznej tej oto dmuchawy. Moc do czterystu sześćdziesięciu pięciu watów, ciśnienie do ośmiuset gramów, trzy poziomy prędkości dwadzieścia pięć, czterdzieści i sześćdziesiąt metrów na sekundę. Prędkość obrotowa dwadzieścia pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy i sto trzydzieści tysięcy obrotów na minutę. Czas pracy sześćdziesiąt, trzydzieści, dziesięć minut. Ładowanie przez U S B C, zabezpieczenie przed przegrzaniem. Całkowity czas ładowania urządzenia to około dwie godziny. Urządzenie waży siedemset dwadzieścia dziewięć gramów, jest wygodne i poręczne. Oto co znajdziemy w zestawie. W zestawie znajdziemy samo urządzenie, końcówkę, kabel ładujący U S B C, U S B C, zasilacz, instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. W porównaniu do naszych pozostałych dmuchaw, ta jest największa, idealna do garażu czy pojazdu. Zacznijmy od tego, do czego T F siedem jest stworzony. Czyszczenie sprzętu elektronicznego. Zobaczcie, jak radzi sobie z kurzem z klawiatury. Navitel T F siedem to nie tylko sprzęt do biura. Świetnie radzi sobie z liśćmi, kurzem w aucie, a zimą zdmuchuje śnieg z szyb. Ta dmuchawa pomoże Ci nie tylko przy sprzątaniu. Ma tak wiele zastosowań, że nie sposób wszystkich wymienić. Przyda się na przykład przy suszeniu samochodu, roweru, przy rozpalaniu grilla, ogniska, a nawet pomoże Ci przy tworzeniu efektów specjalnych do zdjęć i filmów. Kup i przekonaj się sam. Navitel T F siedem to sprzęt, który naprawdę zaskakuje. Jest lekki, solidny i ma ogromną moc.
Regulacja prędkości pozwala nam dostosować siłę podmuchu do działania, a zabezpieczenie przed przegrzaniem daje nam spokój podczas dłuższej pracy. Jakie są zalety tej dmuchawy? Bardzo duża moc i wydajność, regulacja prędkości, solidna konstrukcja, uniwersalne zastosowanie. Ładowanie przez U S B C. Navitel T F siedem to coś więcej niż zwykła dmuchawa. To mała turbina, która znajdzie miejsce w każdym warsztacie i samochodzie. Jeśli szukacie sprzętu, który naprawdę dmucha, ten model Was nie zawiedzie. Dajcie znać w komentarzach, do czego Wy byście użyli T F siedem. Subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie więcej testów tego sprzętu, który robi prawdziwy wiatr. Dzięki, cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.